Liechtenstein rzadko pojawia się w międzynarodowej prasie. Nic dziwnego. Kraj ten liczy zaledwie trzydzieści dziewięć tysięcy mieszkańców i zajmuje obszar mniejszy niż jedna czwarta Berlina. W związku z tym niewiele wydarzeń o międzynarodowym znaczeniu ma miejsce w tym małym księstwie. Ale to właśnie się zmienia. Liechtenstein prowadzi bardzo publiczną walkę z Czechami. Spór dotyczy terytoriów i ziem w Czechach, do których Liechtenstein wciąż rości sobie prawo. Obszary te są czterokrotnie większe niż całe obecne terytorium Liechtensteinu. Ten konflikt nie jest nowy. Od dziesięcioleci oba państwa toczą spory prawne o tę ziemię. Stosunki dyplomatyczne były wielokrotnie zrywane, a obecnie oba kraje znajdują się przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jednak szybkie rozwiązanie nie wydaje się możliwe. To najwyższy czas, by przyjrzeć się tej spektakularnej konfrontacji. Dlaczego Liechtenstein wciąż rości sobie prawo do części Czech? Czy te roszczenia są uzasadnione i czy księstwo rzeczywiście może wygrać w sądzie? Wszystkie te fascynujące pytania omówimy w dzisiejszym materiale. Miłego oglądania. Stosunki między tymi państwami są napięte od ponad stu lat. Przez większość tego czasu nawet się wzajemnie nie uznawały za suwerenne państwa. Początek sporu sięga roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. W wyniku rozpadu Austro-Węgier pod koniec pierwszej wojny światowej powstało po raz pierwszy państwo czechosłowackie. Już w październiku tego samego roku przeprowadzono tam gruntowną reformę rolną, w wyniku której wielu właścicieli ziemskich zostało wywłaszczonych, w tym również ród Liechtensteinów. Do tamtej pory rodzina ta posiadała liczne terytoria, zamki i majątki w Czechach, a także na Morawach i Śląsku. Te regiony stanowią kolebkę rodu książęcego Liechtensteinów, który po raz pierwszy został wspomniany w tysiąc sto trzydziestym szóstym roku, co czyni go jednym z najstarszych rodów w Europie. Majątki te miały więc nie tylko wartość materialną, ale przede wszystkim symboliczną. Zostały jednak znacjonalizowane i przymusowo sprzedane. Liechtenstein natychmiast złożył skargę, ale została ona w dużej mierze zignorowana. W konsekwencji księstwo odmówiło uznania Czechosłowacji za suwerenne państwo, a ta odpowiedziała tym samym. Dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku nawiązano pośrednie stosunki przez Szwajcarię. Ale dramat dopiero się rozpoczynał. Wybuchła druga wojna światowa, a wraz z nią rozpad Czechosłowacji.
Liechtenstein, który podczas wojny zachował neutralność, ponownie uznał się za prawowitego właściciela tych terytoriów, ponieważ Czechosłowacja nie była już w stanie egzekwować swoich roszczeń. Po wojnie historia się powtórzyła. Na mocy dekretów Benesza rząd przywróconej Czechosłowacji ponownie wywłaszczył rodzinę Liechtensteinów. Uzasadniano to tym, że książę i jego rodzina podczas spisu ludności w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku zadeklarowali narodowość niemiecką. Po wojnie wszystkie niemieckie majątki miały przejść na własność Czechosłowacji. Było to zniewagą dla księcia, który uznał za głęboko obraźliwe, że nie został uznany za Liechtensteina, lecz za Niemca. Twierdził również, że wywłaszczenie w związku z tym traci swoją podstawę prawną. Książę stwierdził, że nigdy nie zadeklarował przynależności do narodowości niemieckiej podczas kluczowego okresu po tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, nigdy nie należał do żadnej partii ani grupy politycznej związanej z narodowością niemiecką i że nie znajdował się na terenie Czechosłowacji podczas tego spisu. Stosunki między obu państwami zostały zamrożone. Ale o jakie majątki w ogóle chodzi? Okazuje się, że jest ich całkiem sporo. Poniżej przedstawiono listę wszystkich wywłaszczonych majątków Liechtensteinów i ich roszczeń. Znajdują się wśród nich liczne działki, posiadłości, przedsiębiorstwa, hotele, zamki oraz otaczające je terytoria. Szczególną uwagę warto zwrócić na zamek Valtice na południowych Morawach, który obecnie jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Łącznie chodzi o obszar siedmiuset kilometrów kwadratowych. Dla porównania, obecne terytorium Liechtensteinu zajmuje zaledwie sto sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Przez dziesięciolecia dochodziło do licznych sporów i prowokacji między państwami. Dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku Liechtenstein i Czechy wznowiły stosunki dyplomatyczne. Powstała niezależna komisja historyczna, która miała rzucić światło na tę sytuację, ale jej raport nie był jednoznaczny, a Czechy odmówiły podjęcia negocjacji. Liechtenstein poczuł się dotknięty w swojej suwerenności, zwłaszcza że Czechy rozwiązały podobne problemy z większymi państwami, takimi jak Austria czy Szwajcaria, na drodze negocjacji. Im mniejsze państwo, tym ważniejsze jest, by bronić swoich praw.
powiedziała minister spraw zagranicznych Liechtensteinu Katrin Eggenberger w rozmowie z Financial Times. Księstwo uznało drogę prawną za ostatnią możliwość. Po tym jak skarga przed czeskim Trybunałem Konstytucyjnym została odrzucona, Liechtenstein złożył w dwa tysiące dwudziestym roku wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Proces prawdopodobnie jeszcze potrwa, a jego wynik pozostaje niepewny. Eksperci w dziedzinie prawa konstytucyjnego oceniają jednak, że szanse Liechtensteinu wcale nie są takie złe.
Gesetz zuschauen. Jetzt dafür interessiert, Tschechien, Verfassungsgesetz, kann ich verlinke es euch direkt hier. Viel Spaß beim Anschauen. Ciao.